Kontrowersyjny temat przewłaszczenia nieruchomości na zabezpieczenie. Wiele osób ucierpiało na skutek takich umów, ale trzeba powiedzieć, że umowy te wieńczą pewien proces, który został zapoczątkowany, zanim taka umowa została podpisana. Ten proces rozpoczynają złe pożyczki, pożyczki lichwiarskie. Uważajcie. Jeżeli nie macie zdolności kredytowej, to znaczy bank nie chce wam udzielić kredytu i pojawiają się firmy, które oferują taką pożyczkę na warunkach z pozoru wydawałoby się lepszych niż bank, to na pewno będą pożyczki, które będą zabezpieczone w sposób bardzo znaczący dla naszego majątku. Uważajcie na pożyczki z lichwiarzami. Nie przepisujcie, mówiąc językiem takim potocznym, mieszkań na rzecz lichwiarzy. Zastanówcie się, zanim pójdziecie do notariusza. U notariusza często mówicie, że otrzymaliście taką, a nie inną kwotę pieniędzy. Potwierdzacie, że dostaliście sto, dwieście czy trzysta tysięcy. W rzeczywistości zosta- dostajecie mniej tych pieniędzy. Jeżeli będziecie kłamać notariuszowi, nie powiecie mu prawdy, działacie na swoją szkodę. Uważajcie na złe pożyczki, uważajcie na umowy przewłaszczenia na zabezpieczenie. Mówcie prawdę notariuszowi. Pytajcie go o wszystko i zgłaszajcie wszystkie wątpliwości, jakie wam się nasuną w trakcie umowy. Niczego nie zatajajcie, bo działacie na swoją szkodę.